Cześć, Grzesiek Sprawka, moto-G P T V. Dzisiaj pogadamy sobie o butach i to butach letnich, mm, takich miejskich, typowych mieszczuchach, czyli krótki but z dużą ilością wentylacji. I chciałem porównać dzisiaj dwa modele. Coś, co znacie już z zeszłego sezonu i wcześniej. Buty Forma. Jest to model Genesis. But do kostki, zapinany na rzepy, wiązany na sznurówkę, z dodatkowymi, tutaj zaraz dokładnie omówię obydwa te modele. A porównamy tego buta z nowością na sezon dwa tysiące dwudziesty od naszej, y, zaprzyjaźnionej Shimy. Są to buty Exo Vented. Również but miejski, bardzo podobny do Shimy, co zresztą pewnie sami zauważycie. Kształt buta, ciężar, jego przeznaczenie, yy, są tutaj bardzo zbliżone, o ile nie takie same, ale są pewne różnice i na te różnice zwrócimy uwagę. Może na początku omówimy formę. Forma jest włoskim producentem robiącym całą gamę butów od offroadu przez szosowe buty wyścigowe, turystyczne do butów miejskich i to jest jeden z przedstawicieli tego typu butów. W formie jest ich więcej, ale ponieważ jest najbardziej zbliżony ceną i wyglądem do Shimy, to dzisiaj omówimy właśnie tego, tego buta. Po pierwsze powiedzmy sobie, czym but motocyklowy taki lekki różni się od zwykłego buta typu, nie wiem, trampek czy jakiś but trekkingowy. Otóż różnice zaczynają się od podeszwy. Tutaj w motocyklowym bucie jest ona dość sztywna, przez co ten but średnio nadaje się do chodzenia na co dzień, ale super zadziała, jeśli w trakcie wypadku uderzymy gdzieś piętą lub motocykl przygniecie nam stopę. Wtedy sztywność tej podeszwy zapewni właśnie ochronę kości i ścięgien stawów w stopie. Następną różnicą jest to, że w tym bucie motocyklowym mamy wzmocnienie i osłonę buta przed zniszczeniem na skutek współpracy z dźwignią zmiany biegów. Jest tutaj specjalny panel tego typu. Często po zewnętrznej części buta, do których czasami dochodzi do kontaktu z nawierzchnią w trakcie ostrej jazdy po zakrętach, mamy takie panele, które też mają wzmocnioną strukturę, dzięki czemu but nie ulegnie przetarciu w tym miejscu.
Oczywiście wzmocnienia na kostce po dwóch stronach, czasami też tutaj właśnie pięta w środku jest wzmacniana i czub buta. Te elementy są również dużo sztywniejsze niż w butach cywilnych. Następną rzeczą są odblaski, które zapewniają nam lepszą widoczność przy jeździe w nocy. Kształt buta umożliwiający bardzo dobrą współpracę z dźwigniami i hamulca i zmiany biegów. Oczywiście podeszwa jest antypoślizgowa, najczęściej olejoodporna. Co jeszcze można powiedzieć o tym bucie? Na pewno jest to bardzo wygodny model. Mam go w tej chwili na nodze i na prawej mam formę, na lewej mam Shimę. Porównuję je w tym samym rozmiarze. Super leży, nigdzie nie uciska. Są to buty raczej dedykowane, w ogóle Forma robi buty według kształtu na dość wąskie stopy. Ludzie z szerokimi stopami mogą mieć problem z ubraniem się w formę. Tak tutaj wśród klientów zauważyliśmy taką tendencję. Wkładka jest wyjmowana, antybakteryjna. Tutaj są perforacje umożliwiające swobodne oddychanie tej wkładki. Można ją sobie wymienić, jakby się zniszczyła. But typowo miejski, letni. Teraz zajmiemy się Shimą. Shima Exo Vented. But, tak jak już wspomniałem, bardzo podobny do formy. Różnice są takie, że posiada dużo tych paneli wentylacyjnych, więcej niż forma. Podeszwa jest w podobnym kształcie, tutaj może minimalnie wyżej na pięcie wchodzi ten odlew, tutaj nieco wyżej wchodzi nam ten odlew podeszwy, co bardzo dobrze chroni piętę. W ogóle Shima ma też trzy elementy wzmocnione. Czubek buta, właśnie okolice pięty oraz kostki. Tutaj na kostkach mamy wszyty materiał pochłaniający energię i w przypadku jakiegoś zdarzenia na drodze ochrona kostki jest w tych butach zapewniona. Jeśli chodzi o różnice, to na pewno zauważycie, że tutaj jest inny typ zapięcia. Zapięcie A T O działające na zasadzie linki boa. W momencie, kiedy przekręcimy w lewo to pokrętło, język można swobodnie wyciągnąć, bardzo łatwo założyć buta. Dodatkowo nad piętą wszyty jest taki pasek, który umożliwia złapanie tutaj nawet w rękawicy za tył buta, swobodne włożenie czy zdjęcie. Na pewno bardzo dwa przydatne elementy. Zapięcie tego buta wymaga pokręcenia tym kółkiem.
i ta linka bardzo dokładnie całą tutaj długość swojego działania dociąga i układa do, do kształtu stopy. Rzep jest taki, że przechodzi przez pasek, dzięki czemu też można go zapiąć i bardzo ściśle dopasować but do nogi. Super sprawa, czuć, że ta kostka jest trzymana i mimo że but krótki, to akurat ochrona kostki bardzo dobra jest dzięki tym dwóm systemom. Również ta linka zapewnia bardzo dobre dopasowanie i przyleganie do stopy. Tutaj można to tak dociągnąć, że nie ma luzu, noga się nie rusza, bardzo precyzyjnie jesteśmy w stanie operować dźwigniami w tym bucie. Dodatkowo również oczywiście posiada wzmocnienie, podeszwa jest sztywna. Wydaje mi się, porównując te dwa buty, że w formie ta podeszwa może być nieco sztywniejsza. Tutaj Shima ma grubszą piankę wewnątrz. Tego wyłożenia tutaj w środku buta jest nieco więcej niż w formie. Panele na kostkach są dość grube, ale w formie są nieco sztywniejsze, czyli jakiś element z twardego tworzywa jest tutaj włożony do środka w formie. Co jeszcze? No oczywiście w środku też znajdziemy taką perforowaną podszewkę umożliwiającą dobre oddychanie i odprowadzanie wilgotności ze stopy. I mamy jeszcze wkładkę, która, yy, przepraszam, to jest z formy, z Shimy, też jest wyciągana, ona nie jest perforowana, ale też zapewnia bardzo dobrą wygodę. Cena Exo Vented na ten sezon sugerowana to jest czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Forma kosztuje u nas w tej chwili czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. dziesięć złotych różnicy jest między tym a tym butem. Musicie po prostu przymierzyć, założyć, ocenić, w którym Wam wygodniej. A, jeszcze jedna różnica, jaką zauważyłem zakładając te dwa buty. W Shimie z tyłu ta tylna ścianka na ścięgnie Achillesa jest nieco wyższa, co zapewnia lepsze podparcie tylnej części nogi, ale praktycznie odczucia w noszeniu tych dwóch butów są bardzo zbliżone, więc wybór głównie pewnie stylistyka, głównie Rodzaj zapięcia może zdecydować oraz to, jak będzie leżał na nodze, bo wiadomo, komfort w tego typu bucie będzie decydował. Także jeśli potrzebujecie jakiekolwiek buty motocyklowe, czy długie, czy krótkie, czy sportowe, czy na offroad, zapraszamy do, do firmy MotoGP. Tutaj mamy szeroką gamę obuwia. Na pewno coś wybierzecie, poprzymierzacie i będziecie zadowoleni. Dziękuję, do zobaczenia, zapraszam.